Galeria Świdnicka wspólnie ze Starostwem Powiatowym zorganizowała akcję Nasze Zdrowie, której celem były bezpłatne badania dla mieszkańców Świdnicy. Badanie ostrości wzroku, poziomu cukru we krwi, cholesterolu oraz pomiar ciśnienia tętniczego krwi i spirometrię można było wykonać dziewiętnastego października w galerii.
Mieszkańcy Świdnicy bardzo chętnie korzystają z bezpłatnych badań. Myślę, że jest to odpowiedź na ich oczekiwania i też na trochę ograniczony dostęp jednak do specjalistów, do y, usług ochrony zdrowia. Myślę, że zawsze warto się badać i myślę, że dzięki takim akcjom wiele schorzeń jest wykrytych. My na swoim przykładzie naszej działalności, bo prowadzimy te akcje od dawna i prowadziliśmy również kiedyś taką akcję badania chorób układu krążenia wśród młodzieży. I co się okazało? Okazało się, że nawet sportowcy, którzy czynnie uprawiają sport, również mają na przykład chore serce czy różne wady układu krwionośnego. I były również takie przypadki, kiedy zapobiegliśmy zespołowi tak zwanej nagłej śmierci.
Ratownicy medyczni poprowadzili instruktaż w zakresie udzielania pierwszej pomocy przedlekarskiej, a rehabilitanci przebadali wszystkich chętnych, szczególnie dzieci, pod kątem wykrywania wad postawy. Zainteresowanie badaniami było bardzo duże.
My mamy to szczęście, że dzięki współpracy z S P Z O Z-ami, z innymi podmiotami, w tym również Galerią Świdnicką, powiat świdnicki praktycznie nie ponosi w dzisiejszej akcji żadnych kosztów. Są to, są to po prostu bezpłatne badania, ale dzięki współpracy wielu specjalistów z naszych właśnie podmiotów, z którymi współpracujemy.
Bardzo się cieszę z takiej inicjatywy starostwa. Uważam, że takim właśnie celom powinno służyć to miejsce. Jest do tego specjalnie przygotowane. Badania profilaktyczne to rzecz bardzo ważna. Nie zawsze w przychodniach możemy skorzystać z nich w sposób płynny, bez długich oczekiwań. Dzisiaj taką możliwość stwarzamy. Jeżeli będzie taka wola starostwa, to Galeria Świdnicka na pewno się do tego przychyli i na pewno wspólnie takie i inne badania będziemy razem oferować mieszkańcom naszego regionu.
Podczas badań nie zabrakło również gier i zabaw dla najmłodszych.